Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy zaprasza do zapoznania się z filmem instruktażowym moduł Ewidencja odpadów, karty ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji. Po zalogowaniu do B D O system wyświetla listę podmiotów, do których użytkownik posiada dostęp. Po wybraniu podmiotu poprzez przycisk Opcje Wybierz, użytkownik powinien wskazać z listy miejsce prowadzenia działalności, w ramach którego będzie wykonywał czynności w systemie. Robi to również korzystając z przycisku Opcje i Wybierz. Po dokonaniu wyboru przechodzimy do modułu ewidencji w celu sporządzenia wpisu na karcie ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji. Aby przygotować kartę ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji, należy w menu głównym wybrać pozycję Ewidencja odpadów. Znajdują się tu dwie zakładki: karty przekazania i karty ewidencji. Należy wybrać zakładkę Kartę ewidencji. Następnie rozwija się nam pięć podzakładek z nazwami rodzajów kart. Kartę ewidencji odpadów, kartę ewidencji komunalnych osadów ściekowych, kartę ewidencji zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego, kartę ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji, kartę ewidencji odpadów niebezpiecznych. Wybranie jednej z dostępnych rodzajów kart powoduje przejście do właściwego okna ewidencji odpadów. W prezentowanym przypadku zaewidencjonowane zostaną odpady z poziomu karty ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji. Należy pamiętać, że kartę ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji sporządzają w zakresie swojej działalności prowadzący stacje demontażu i prowadzący punkty zbierania pojazdów. Użytkownik po wejściu w kartę ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji widzi wyszukiwarkę kart ewidencji odpadów, która pozwala na wyszukanie kart po kodzie i rodzaju odpadu bądź po numerze karty przekazania. Pod wyszukiwarką znajduje się lista już założonych kart ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji. Tabela z listą kart zawiera takie informacje jak numer karty, kod i rodzaj odpadów, kod E X, utrata statusu kodu niebezpiecznego, typ działalności, imię i nazwisko sporządzającego. Jeśli karta na dany kod i rodzaj odpadów widnieje na liście, nie trzeba zakładać nowej. Jeżeli okaże się, że odpady o danym kodzie należy zaewidencjonować po raz pierwszy, trzeba założyć nową kartę.
Karty ewidencji tworzy się wyłącznie na jeden kod i rodzaj odpadów w danym roku w kontekście danego podmiotu i jego miejsca prowadzenia działalności. Aby założyć kartę, należy wybrać przycisk Nowa karta. System wyświetli formularz dodania nowej karty pojazdów wycofanych z eksploatacji, w którym obowiązkowe do uzupełnienia są pola oznaczone czerwoną gwiazdką. W wyznaczonych miejscach należy wprowadzić kod i rodzaj odpadu. Pomocna będzie tu wyszukiwarka, która wyświetla się po kliknięciu w pole kodu i rodzaju odpadu. Aby wyszukać odpad, należy wprowadzić kod odpadu lub rodzaj odpadu. Jeśli podmiot chce prowadzić bardziej szczegółową ewidencję, może zaznaczyć pole kod E X oraz wpisać rodzaj odpadu E X. Następnym polem do wypełnienia jest stan magazynowy danego odpadu na dzień pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Należy określić masę i liczbę pojazdów. To pole wypełnia się tylko raz. W kolejnych latach system będzie sam wyliczał stan magazynowy odpadów na początku roku. Jeśli stan magazynowy na pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego wynosi zero, wpisujemy zero. Ostatnim polem, które należy określić, jest zakres prowadzonej działalności. Mamy tu do wyboru stację demontażu lub punkty zbierania pojazdów. Naniesione dane należy zapisać, korzystając z przycisku Zapisz. Po utworzeniu nowej karty zostaje ona wyświetlona na liście kart dostępnych dla użytkownika. Utworzoną kartę można usunąć, wybierając przycisk Opcje Usuń. Jeśli chcielibyśmy usunąć kartę, na której znajdują się już wpisy, należy najpierw usunąć wszystkie wpisy. Wyświetlenie wpisów na karcie możliwe jest poprzez wybranie przycisku Opcje Szczegóły. Na stronie ze szczegółami karty ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji wyświetlane są dodatkowo następujące informacje o karcie: kod i rodzaj odpadu, numer karty, rok kalendarzowy, kod E X, rodzaj działalności, stany magazynowe na pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Dodatkowo prowadzący stację demontażu może wyświetlić stan magazynowy odpadów dla danej karty, korzystając z przycisku Odpady.
Informacje o karcie można poddać edycji. Po kliknięciu w przycisk Edycja możemy poddać edycji takie dane jak kod i rodzaj odpadu, stan magazynu na pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego oraz informację, czy podmiot jest prowadzącym stację demontażu czy punkt zbierania pojazdów. Można także określić stan magazynu na pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego dla odpadów, które powstały w wyniku przetwarzania. Aby to zrobić, należy wybrać przycisk Dodaj, a następnie odnaleźć przy pomocy wyszukiwarki właściwy kod i rodzaj odpadu. Można także zaznaczyć kod E X oraz, jeśli jest taka potrzeba, zmianę statusu odpadów niebezpiecznych na odpady inne niż niebezpieczne. Następnie należy wpisać masę odpadów. Naniesione dane należy zatwierdzić przyciskiem Zapisz. Aby dokonać wpisu na karcie ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji jako prowadzący punkt zbierania pojazdów, należy odnaleźć właściwą kartę na liście kart ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji, a następnie wybrać przycisk Opcje i szczegóły. Wyświetli się strona ze szczegółami karty ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji, zawierająca informacje o kodzie i rodzaju odpadu, numerze karty i roku kalendarzowym, w którym dana karta została wystawiona, rodzajem działalności i stanem magazynowym na dzień pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Poniżej dostępne są zakładki Przyjęte i Przekazane. W zakładce Przyjęte znajduje się lista wpisów dotyczących pojazdów przyjętych do punktu zbierania pojazdów. Na liście znajdują się następujące informacje: data przyjęcia, przyjęte do punktu, numer karty przekazania odpadów, masa, liczba, imię i nazwisko osoby sporządzającej. Nad listą znajduje się zaewidencjonowana łączna masa i łączna liczba przyjętych pojazdów. Aby dodać nowy wpis dotyczący przyjętych pojazdów, na karcie ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji należy wybrać opcję Nowy wpis i określić, czy odpady zostały przyjęte do punktu bezpośrednio, czy na podstawie karty przekazania odpadów. Jeśli zostały przyjęte bezpośrednio, to określamy datę przejęcia, masę i liczbę pojazdów. Można także podać informacje dodatkowe. Dane należy zaakceptować przyciskiem Zapisz.
Jeśli odpady zostały przyjęte na podstawie karty przekazania odpadów, należy wprowadzić numer karty. Właściwą kartę można wyszukać, klikając w pole Numer karty przekazania odpadów. Po kliknięciu w pole wyświetla się lista kart do zaewidencjonowania. Właściwą kartę można odnaleźć, korzystając z wybranego kryterium. Wyszukując kartę przekazania odpadów, należy również zaznaczyć, czy kod i rodzaj odpadu jest zgodny z kartą ewidencji. Istnieje także możliwość przefiltrowania kart zaewidencjonowanych i tych, które nie zostały jeszcze wykorzystane w ewidencji. Po zaznaczeniu właściwej karty, dane dotyczące numeru karty, daty przejęcia i masy odpadów zaczytują się automatycznie. Dodatkowo należy dopisać liczbę przyjętych pojazdów. Można także podać informacje dodatkowe. Dane należy zaakceptować, korzystając z przycisku Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście pojazdów przyjętych w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy przyjętych pojazdów i łącznej liczby przyjętych pojazdów. Aby dodać nowy wpis dotyczący przekazanych pojazdów na karcie ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji, należy, znajdując się w zakładce Przekazane, wybrać nowy wpis i wprowadzić następujące dane: numer karty przekazania odpadów, data przekazania, masa pojazdów i liczba pojazdów. Po kliknięciu w pole Numer karty przekazania odpadów w nowym oknie pojawia się wyszukiwarka kart przekazania odpadów. Właściwą kartę można odnaleźć po wybranym kryterium. Istnieje także możliwość przefiltrowania kart zaewidencjonowanych i tych, które nie zostały jeszcze wykorzystane w ewidencji. Po zaznaczeniu właściwej karty, dane dotyczące numeru karty, daty przekazania, masy pojazdów zaczytują się automatycznie. Dodatkowo należy dopisać liczbę przyjętych pojazdów. Dane należy zaakceptować, korzystając z przycisku Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście pojazdów przekazanych w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy i liczby przekazanych pojazdów.
Aby dokonać wpisu na karcie ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji jako prowadzący stację demontażu, należy odnaleźć właściwą kartę o danym kodzie na liście kart ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji, a następnie wybrać przycisk Opcje i szczegóły. Wyświetli się strona ze szczegółami karty, zawierająca informacje o kodzie i rodzaju odpadu, numerze karty, roku kalendarzowym, w którym dana karta została wystawiona, rodzaju działalności i stanie magazynowym na dzień pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Poniżej dostępne są zakładki: Przyjęte pojazdy, wytwarzane odpady, przetwarzane odpady, przekazane odpady i zestawienie danych. W zakładce Przyjęte pojazdy znajduje się lista wpisów dotyczących przyjętych pojazdów do stacji demontażu. Na liście znajdują się następujące informacje: data przyjęcia, numer karty przekazania odpadów, informacja o sposobie przyjęcia pojazdów, informacja od kogo przyjęte, od punktu zbierania pojazdów lub bezpośrednio, masa, liczba, imię i nazwisko osoby sporządzającej. Nad listą znajduje się podsumowanie dla wpisów dotyczących przyjętych pojazdów. W podsumowaniu ukazana jest zaewidencjonowana łączna masa oraz liczba przyjętych pojazdów. Aby dodać nowy wpis dotyczący przyjętych pojazdów, na karcie ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji należy wybrać opcję Nowy wpis, a następnie określić, czy odpady zostały przyjęte do stacji demontażu z punktu zbierania pojazdów, czy bezpośrednio od posiadacza pojazdu. Jeśli wybrana zostanie opcja Punkt zbierania pojazdów, użytkownik musi wskazać sposób przyjęcia pojazdów. Jeżeli wpis dokonywany jest na podstawie karty przekazania odpadów, po wybraniu pola wyboru system wyświetla pole numer karty przekazania odpadów. Po kliknięciu w to pole pojawia się wyszukiwarka kart przekazania odpadów. Właściwą kartę można odnaleźć po wybranym kryterium. Wyszukując kartę przekazania odpadów, należy również zaznaczyć, czy kod i rodzaj odpadu jest zgodny z kartą ewidencji. Istnieje także możliwość przefiltrowania kart zaewidencjonowanych i tych, które nie zostały jeszcze wykorzystane w ewidencji.
Po wskazaniu karty przekazania odpadów, dane dotyczące numeru karty, daty przyjęcia i masy uzupełniane są automatycznie przez system na podstawie wybranej karty. Dodatkowo należy dopisać liczbę przyjętych pojazdów. Poniżej można także podać informacje dodatkowe. Dane należy zaakceptować, korzystając z przycisku Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście pojazdów przyjętych w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy przyjętych pojazdów i łącznej liczby przyjętych pojazdów. Jeżeli wpis dotyczy pojazdów wycofanych z eksploatacji sprowadzonych spoza Polski, po wybraniu pola wyboru Przywóz do R P, system wyświetla do uzupełnienia pola dotyczące daty przejęcia, masy, liczby pojazdów oraz miejsca pochodzenia pojazdów, w tym obowiązkowo kraj pochodzenia odpadów oraz miejscowość. Użytkownik może także podać informacje dodatkowe. Po dokonaniu wpisu należy zaakceptować dane przyciskiem Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście pojazdów przyjętych w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy przyjętych pojazdów i łącznej liczby przyjętych pojazdów. Jeżeli wpis dotyczy pojazdów wycofanych z eksploatacji przyjętych od posiadacza odpadów zwolnionego z obowiązku prowadzenia ewidencji, po wybraniu opcji Posiadacz odpadów zwolniony z obowiązku prowadzenia ewidencji odpadów, system wyświetla do uzupełnienia pola dotyczące daty przejęcia, masy i liczby pojazdów. Można także uzupełnić informacje dodatkowe. Po dokonaniu wpisu należy zaakceptować dane przyciskiem Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście pojazdów przyjętych w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy i liczby przyjętych pojazdów. Jeśli wybrana zostanie opcja bezpośrednio, system wyświetla do uzupełnienia pola dotyczące daty przejęcia, masy i liczby pojazdów. Można także uzupełnić informacje dodatkowe. Po dokonaniu wpisu należy zaakceptować dane przyciskiem Zapisz.
Wprowadzone dane pojawią się na liście pojazdów przyjętych w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy i liczby przyjętych pojazdów. W zakładce Wytwarzane odpady znajduje się lista wpisów dotyczących odpadów powstałych w procesie demontażu pojazdów. Na liście znajdują się następujące informacje: data wytworzenia, kod i rodzaj odpadu, kod E X, utrata statusu kodu niebezpiecznego, masa odpadów powstałych z demontażu pojazdów, masa przedmiotów wyposażenia i części przeznaczonych do ponownego użycia, nazwa instalacji oraz imię i nazwisko osoby sporządzającej. Nad listą znajduje się podsumowanie dla wpisów dotyczących wytworzonych odpadów. W podsumowaniu ukazana jest zaewidencjonowana łączna masa odpadów powstałych z demontażu oraz łączna masa przedmiotów wyposażenia i części przeznaczonych do ponownego użycia. Aby dokonać wpisu na karcie, należy wybrać nowy wpis i wprowadzić następujące dane. Kod i rodzaj odpadu. Pomocna w tym będzie wyszukiwarka. Jeśli podmiot chce prowadzić ewidencję bardziej szczegółową, może także zaznaczyć pole kod E X oraz wpisać rodzaj odpadu E X. W przypadku, gdy podmiot uzyskał decyzję o zmianie statusu odpadów niebezpiecznych na odpady inne niż niebezpieczne, a w katalogu odpadów nie mamy bliźniaczego kodu dla danego odpadu niebezpiecznego, wtedy zaznaczamy pole Zmiana statusu odpadów niebezpiecznych na odpady inne niż niebezpieczne i określamy rodzaj odpadu. Należy również dodać datę wytworzenia, masę odpadów powstałych z demontażu pojazdów, masę przedmiotów wyposażenia i części przeznaczonych do ponownego użycia. Można także dodać nazwę instalacji. Po dokonaniu wpisu należy zaakceptować dane przyciskiem Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście wytwarzanych odpadów w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy odpadów powstałych z demontażu. W zakładce Przetwarzane odpady znajduje się lista wpisów dotyczących odpadów poddanych procesom przetwarzania. Na liście znajdują się następujące informacje: data wpisu, kod i rodzaj odpadu, kod E X, utrata statusu kodu niebezpiecznego, masa odpadów poddanych recyklingowi, odzyskowi energii, innemu procesowi odzysku, nazwa instalacji, imię i nazwisko osoby sporządzającej.
Nad listą znajduje się podsumowanie dla wpisów dotyczących odpadów poddanych procesom przetwarzania. W podsumowaniu prezentowana jest zaewidencjonowana łączna masa odpadów poddanych recyklingowi, odzyskowi energii oraz innemu procesowi odzysku. Aby dokonać wpisu na karcie, należy wybrać opcję Nowy wpis i wprowadzić następujące dane. Kod i rodzaj odpadu, pomocna będzie tu wyszukiwarka, masa odpadów poddanych recyklingowi, odzyskowi energii, innemu niż recykling procesowi odzysku z wyłączeniem odzysku energii. Można także podać nazwę instalacji. Po dokonaniu wpisu należy zaakceptować dane przyciskiem Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście przetwarzanych odpadów w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy odpadów poddanych recyklingowi, odzyskowi energii, innemu procesowi odzysku. W zakładce Przekazane odpady znajduje się lista wpisów dotyczących przekazanych odpadów ze stacji demontażu. Na liście znajdują się następujące informacje. Data przekazania odpadów, data rozpoczęcia transportu, kod i rodzaj odpadu, kod E X, utrata statusu kodu niebezpiecznego, masa odpadów przekazanych w kraju z podziałem na przekazane do recyklingu, odzysku energii, innego procesu odzysku, rozdrobnienia w strzępiarce, unieszkodliwiania, masa odpadów przekazanych do innego kraju, imię i nazwisko osoby sporządzającej. Nad listą znajduje się podsumowanie dla wpisów dotyczących przekazanych odpadów. W podsumowaniu prezentowane są zaewidencjonowane łączne masy odpadów z podziałem na przekazane do recyklingu, odzysku energii, innego procesu odzysku, rozdrobnienia w strzępiarce, unieszkodliwienia oraz przekazane do innego kraju. Aby dokonać wpisu na karcie, należy wybrać opcję Nowy wpis i wprowadzić następujące dane. Kod i rodzaj odpadu. Pomocna w tym będzie wyszukiwarka. Jeśli podmiot chce prowadzić ewidencję bardziej szczegółową, może także zaznaczyć pole kod E X oraz wpisać rodzaj odpadu E X. W przypadku, gdy podmiot uzyskał decyzję o zmianie statusu odpadów niebezpiecznych na odpady inne niż niebezpieczne, a w katalogu odpadów nie mamy bliźniaczego kodu dla danego odpadu niebezpiecznego, wtedy zaznaczamy pole Zmiana statusu odpadów niebezpiecznych na odpady inne niż niebezpieczne i określamy rodzaj odpadu.
Należy również określić, czy odpady zostaną przekazane w kraju, czy za granicę. Jeżeli przekazanie dokonywane jest do innego przedsiębiorcy w kraju, należy po zaznaczeniu pola wyboru w kraju wprowadzić następujące dane. Numer karty przekazania odpadów. Po kliknięciu w to pole wyświetli się wyszukiwarka, która pozwoli wyszukać kartę po wybranym kryterium. Istnieje także możliwość przefiltrowania kart zaewidencjonowanych i tych, które nie zostały jeszcze wykorzystane w ewidencji. Po zaznaczeniu właściwej karty dane dotyczące numeru karty, masy odpadów i daty przekazania zaczytują się automatycznie. Dodatkowo należy podać masę odpadów z uwzględnieniem procesu, jakiemu zostaną poddane. Do wyboru mamy recykling, odzysk energii, inny niż recykling proces odzysku z wyłączeniem odzysku energii, rozdrobnienie w strzępiarce, unieszkodliwianie. Można także uzupełnić informacje dodatkowe. Dane należy zaakceptować, korzystając z przycisku Zapisz. Wprowadzone dane pojawią się na liście pojazdów przekazanych w karcie ewidencji danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy przekazanych odpadów z podziałem na rodzaj procesu, jakiemu zostały poddane. Jeżeli przekazanie dokonywane jest do innego kraju, należy po zaznaczeniu pola wyboru do innego kraju wprowadzić następujące dane. Adres miejsca przeznaczenia odpadów. Tu obowiązkowo trzeba wpisać kraj i miejscowość. Masę odpadów przekazanych do innego kraju, datę rozpoczęcia transportu, rodzaj środka transportu z opcjami wyboru: drogowy, kolejowy, morski, powietrzny, wodno-śródlądowy. Przewidywaną metodę przetwarzania. Pomoże w tym wyszukiwarka rodzajów procesu przetwarzania. Niżej zaznaczamy, czy odpady zostaną poddane recyklingowi. Użytkownik może także podać informacje dodatkowe. Po dokonaniu wpisu należy zaakceptować dane przyciskiem Zapisz.
Wprowadzone dane pojawią się na liście wpisów. Nad listą użytkownik zobaczy zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy odpadów przekazanych do innego kraju. W zakładce Zestawienie danych znajdują się tabele z zaewidencjonowanymi rodzajami i łącznymi masami odpadów w zakresie wytwarzanych, przetwarzanych i przekazanych odpadów. Dziękujemy za zapoznanie się z filmem instruktażowym moduł Ewidencja odpadów, karty ewidencji pojazdów wycofanych z eksploatacji. Zapraszamy do obejrzenia innych filmów dotyczących modułu ewidencji.